Podczas biwakowania na malowniczym Pojezierzu Drawskim natknęliśmy się na informację o grodzisku Sławogród w Czaplinku. Zaintrygowani możliwością podróży w czasie do wczesnego średniowiecza, postanowiliśmy odwiedzić to wyjątkowe miejsce i przygotować krótką relację z naszej wizyty. Grodzisko Sławogród w Czaplinku to fascynujące miejsce, które przenosi odwiedzających w czasy wczesnego średniowiecza. Położone w malowniczej okolicy nad brzegiem jeziora Drawsko, oferuje nie tylko piękne widoki, ale także bogatą lekcję historii. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to rekonstrukcja grodu. Solidne drewniane palisady, wieże strażnicze i bramy, które sprawiają, że można poczuć się jak w prawdziwej, warownej osadzie sprzed tysiąca lat. W środku znajdują się chaty zbudowane zgodnie z dawną technologią, które dają wgląd w życie codzienne ówczesnych mieszkańców. Na szczególną uwagę zasługują pokazy rzemiosł i walk wojów, które są główną atrakcją Sławogrodu. To także miejsce licznych festynów i imprez historycznych, które przyciągają miłośników historii i kultury słowiańskiej. Podczas takich wydarzeń można spróbować tradycyjnych potraw, posłuchać dawnej muzyki i wziąć udział w licznych warsztatach. Dla rodzin z dziećmi Grodzisko oferuje edukacyjne gry terenowe, które uczą poprzez zabawę. Interaktywne formy zwiedzania, takie jak quizy czy zagadki, angażują młodszych odwiedzających, a jednocześnie przybliżają im historię w przystępny sposób. Grodzisko Sławogród w Czaplinku to miejsce, które warto odwiedzić nie tylko ze względu na jego walory edukacyjne, ale także na niepowtarzalną atmosferę, która pozwala przenieść się w czasie i poczuć ducha dawnych Słowian. To prawdziwa podróż w przeszłość, która pozostawia niezapomniane wrażenia. Jednym z bardzo dużych atutów Grodziska jest młoda i pełna zaangażowania załoga, która oprowadza po terenie. Ich entuzjazm i pasja były kluczowe podczas naszej wizyty, zwłaszcza że podróżowaliśmy z czteroletnim dzieckiem. Dzięki ich zaangażowaniu i umiejętnościom komunikacyjnym nasza pociecha była zafascynowana i w pełni zaangażowana w zwiedzanie.